Koalicja Obywatelska. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
W piątek do Warszawy przyjeżdża Wołodymyr Zełensky, spotka się z prezydentem Karolem Nawrockim, będzie też w polskim Sejmie. To będzie przełomowa wizyta pana zdaniem?
To będzie wizyta konieczna, dlatego że dzisiaj nie ma czegoś takiego jak oddzielne bezpieczeństwo Ukrainy. Żeby zrozumieć to, co się teraz dzieje, trzeba sobie wyobrazić, że dzisiaj dyskutujemy o bezpieczeństwie całej Europy Środkowej i Polski.
A to jest wizyta ważniejsza.
I w tym wszystkim, czego chcą Rosjanie. Rosjanie ciągle chcą tego samego od 21, 22 roku. U nich się nie zmieniają te ich punkty. Te punkty dotyczą jednego. Zgwałcić sąsiadów, ograniczyć Europę Środkową w suwerenności, zabrać prawo państwom Europy Środkowej do tego, żeby same decydowały o tym, do jakiego sojuszu należą, czy należą do Unii, co mają dalej w planie. To jest po prostu typowa, stała rosyjska polityka, której my staramy się uciec i dlatego wydajemy 4,7% PKB na obronę i dlatego bronimy granicy i dlatego mamy sojuszników.
Ale ta wizyta będzie ważniejsza dla nas czy dla Ukrainy, pana zdaniem?
A pan myśli, że to bezpieczeństwo w Europie Środkowej da się podzielić?
No i zastanawiam się tylko, dla kogo jest istotniejsze to spotkanie Wołodymyr Zełensky, Karol Nawrocki.
Dzisiaj polskie bezpieczeństwo rozstrzyga się w trzech kierunkach. Waszyngton, Bruksela i Unia Europejska i Kijów. Jeżeli ktoś dzisiaj myśli o polskim bezpieczeństwie, musi w tych trzech kierunkach, czy na tych trzech kierunkach mieć bardzo dobre relacje, a w każdym razie musi mieć pojęcie o tym, co się dzieje na wschodzie.
O bezpieczeństwie będziemy mówić, a o historii nie będziemy rozmawiać z Wołodymyrem Zełenskim?
Dzisiaj, ale w jakim sensie o historii?
O ekshumacjach?
Ekshumacja to nie jest kwestia historyczna, to jest kwestia humanitarna, elementarna. To nie...
Ale to będzie tematem rozmowy.
Panie redaktorze, nie wiem, o czym będzie rozmawiał prezydent. To, co mogę powiedzieć, za chwilę ukaże się komunikat. Jesteśmy już po szóstej turze negocjacji. W tym roku odbyły się ekshumacje i poszukiwania w dwóch miejscach. Na przyszły rok zaplanowanych jest minimum 4-5 miejsc. Do tego pobieramy kolejne kilkanaście wniosków IPN i Uniwersytetu Medycznego Pomorskiego. Więc ten proces akurat, pierwszy raz od 10 lat, za chwilę sądzę, że zostanie ogłoszony komunikat z naszych rozmów, prosto z nich przyjechałem, został uruchomiony na skalę, jakiej nie było od ponad dekady. A właściwie nie wiem, czy kiedykolwiek na taką skalę ten proces był prowadzony.
Panie pośle, czy MSZ, polski MSZ i Kancelaria Prezydenta mówią tym samym głosem, jeśli chodzi o polską politykę wobec Ukrainy?
Nie wiem, o co pan pyta dokładnie. Czy to sam...
No pytam o to, czy mówimy tym samym, czy mamy jedną politykę wobec Ukrainy?
Ja nie zauważyłem żadnych nieprawidłowości w działaniu MSZ-u, bo pyta mnie pan tak podstępnie. Nie wiem, co pan ma na myśli.
Nie, ja pytam między innymi o to, czego się domaga Karol Nawrocki.
Ja jestem... Myślę, że mamy mega efektywną politykę zagraniczną, jak na ten czas.
Mówi,
Ze swojej pozycji szefa Komisji Spraw Zagranicznych często podróżuję po świecie i widzę, jak to jest oceniane. Polska nie miała nigdy tak mocnej pozycji. Więc dzisiaj aktywność premiera Donalda Tuska, wicepremiera ministra Sikorskiego, to jest no, dar od opatrzności, że mogliśmy w tych czasach mieć polityków, którzy tak dobrze potrafią dopilnować naszych sojuszy, że nie jesteśmy sami w tym trudnym czasie.
Paweł Kowal, przewodniczący Sejmowej Komisji Spraw Zagranicznych, ale też pełnomocnik rządu do spraw współpracy i odbudowy Ukrainy jest naszym gościem. Panie pośle, pytanie do pana od pańskiego politycznego rywala, od pańskiego politycznego konkurenta. Proszę bardzo, już.
Od ponad roku jest pan pełnomocnikiem rządu do spraw odbudowy Ukrainy, czy też przewodniczącym Rady do spraw współpracy z Ukrainą. Ta rada miała służyć temu, żeby polskie firmy dostawały kontrakty na odbudowę Ukrainy, żeby dostawały zlecenia. Czy może pan pochwalić się, jaki jest pana dorobek w tym czasie?
Pańskie oczywiście.
No to tylko tak w punktach, bo tego jest bardzo dużo. Pan Jabłoński zapytał nawet w interpelacji, przygotowujemy odpowiedź, bo jest tego naprawdę bardzo dużo. Jest fundusz w ramach Ukraine Facility, który jest dedykowany już do polskich firm. Polskie firmy się zgłaszają w Banku Gospodarstwa Krajowego. Jest dodatkowy fundusz Banku Ochrony Środowiska, na który już są podpisywane pierwsze umowy, pierwsze kilkadziesiąt umów. Jest
O jakiej wartości, o jakich pieniądzach my rozmawiamy, panie pośle?
każdy inny, jeden 250 milionów, drugi znacznie więcej. Negocjujemy wielki fundusz europejski. To była nasza inicjatywa, dokładnie pochodząca ze środowiska moich współpracowników, wolontariuszy wysokiej klasy, prawników, ekspertów. Będzie fundusz europejski specjalnie dla polskich firm. Została zwiększona wielkość ubezpieczeń w ramach KUKE, czyli mamy... Sekundę, sekundę, ja odpowiem. Chciał pan, to pan będzie miał już do końca teraz. Nie przerwie pan tego, ale jak pan chciał, to proszę bardzo.
Nie, aż tyle czasu panu nie dam, panie przewodniczący.
Mamy nową formułę ubezpieczeń w KUKE. To jest taka instytucja, która ubezpiecza handel. Mamy dodatkowe ubezpieczenia także na inwestycje, które na przykład coś straciły już w trakcie wojny, nie tylko na nowe inwestycje. Mamy fundamentalną zmianę ustawodawczą, która pozwala na większe zaangażowanie Banku Gospodarstwa Krajowego. Jesteśmy po największej w historii misji gospodarczej polskich firm na Ukrainę, która odbyła się w czerwcu.
Boję się, że pan mógłby tak długo wyliczać, panie przewodniczący.
Nie, proszę pana, ale ja tak nie pozwolę panu skończyć.
Ale ja chciałem pana zapytać koniecznie jeszcze, chciałbym pana koniecznie zapytać, zanim się rozstaniemy ze słuchaczami RMF-u.
Chciał pan, to ma pan. Ale to proszę mi tylko pozwolić na jedno. Apeluję do przedsiębiorców, żeby się jeszcze zgłaszali, bo jeszcze jest dużo środków.
Ile jest tych środków?
I no, zależy, ile będzie się zgłaszało osób, dlatego że w ramach Ukraine Facility to jest trochę tak, że patrzymy ile...
Ale to mówimy o parunastu miliardach czy o paruset milionach?
Nie, no to na razie mówimy o setkach milionów euro, ale nie da się tego tak dokładnie powiedzieć, bo nie wszystko jest w gotówce, bo to są także dodatkowo gwarancje, to są ubezpieczenia, to są pieniądze, to są dodatkowe pieniądze. Na przykład jak ktoś dostaje taką pożyczkę, może dodatkowo sobie wynegocjować środki na taki wstępny etap, rozwój tego projektu. Także nie da się tego tak powiedzieć jedną kwotą, ale tego jest naprawdę sporo. Blisko współpracujemy z organizacjami polskiego biznesu.
Mhm.
Spotykam się z nimi regularnie raz w miesiącu w pierwszym tygodniu.
Oprócz tego wiadomo, że zaplanowana jest w przyszłym roku konferencja, najważniejsza konferencja o odbudowie Ukrainy. Bardzo dobrze to wykorzystamy dla polskiego biznesu.
Wrócimy do tego, obiecuję panu. A ja jeszcze muszę pana zapytać,
Ale ja jeszcze do połowy nie doszedłem.
to będziemy mieli dużo czasu, natomiast zanim się rozstaniemy ze słuchaczami RMF-u, chciałem pana zapytać się o słowa prezydenta Karola Nawrockiego, który oczekuje wobec polskich żołnierzy, wobec polskich obywateli, wobec polskiego państwa wdzięczności ze strony Wołodymyra Zełenskiego. Jak pan sobie taką wdzięczność wyobraża?
Ale jest tej wdzięczności bardzo dużo. Spotykam się z nią codziennie. Spotykam się rozmawiając z Ukraińcami, nawet takimi zwykłymi. Nie mówię tylko o politykach. Politycy tę wdzięczność wyrażają. Chcielibyśmy także, żeby to nie dotyczyło, bo prezydent mówi o wdzięczności, a myślę, że my z emocjami nie mamy kłopotu. Wolałbym, gdyby prezydent włączył bardziej pragmatyczny język, czyli wspierał różne inicjatywy rządu, które
A nie włącza takiego języka.
no nie, no widzi pan, co się dzieje. Mamy prezydenta, który siedzi w pałacu, grymasi, jest bardzo mało aktywny na kierunku amerykańskim. Przecież było wyraźnie powiedziane, że będą rozmowy Cenckiewicz-Hegseth na temat zwiększenia kontyngentu wojsk amerykańskich w Polsce. Przecież prezydent praktycznie chyba w ogóle nie był w Brukseli. Przecież prezydent tak długo zwlekał ze spotkaniem z prezydentem Zełenskim. Potrzebujemy znacznie aktywniejszej i poważniejszej polityki zagranicznej. Po prostu prezydent ma bardzo dobrze przygotowane rzeczy, żeby reprezentować pozycję rządu. Jeżeli chodzi o plany w stosunku do Ukrainy, mogę do tego jeszcze dołożyć, bo potrzebujemy teraz jeszcze dodatkowo takiej umowy o kilku strategicznych inwestycjach. Natomiast proszę pamiętać, że my dzisiaj mamy, jeśli chodzi o Ukrainę, 13 miliardów euro eksportu. To jest 1/3 całego eksportu z Unii Europejskiej. Proszę sobie wyobrazić, ile to tworzy miejsc pracy w Polsce.
A co by pan chciał, panie pośle, usłyszeć od prezydenta Wołodymyra Zełenskiego, gdy tutaj przyjedzie w piątek?
Proszę sobie... Nie wiem, czy mam jakieś takie... Wie pan, ja się tym na co dzień zajmuję.
Nie ma pan żadnych oczekiwań.
Wiem, co jest ważne.
Dlatego pana pytam.
Ważna jest dzisiaj umowa inwestycyjna. Ważne jest dobre przygotowanie naszej granicy nie tylko po naszej stronie, ponieważ jeżeli dojdzie do odbudowy, to polskie firmy będą mogły bardzo dużo zarobić na transporcie. Widzę, jak ten transport częściowo przesuwa się w kierunku Rumunii. Chciałbym, żeby to tak wyglądało. Chciałbym, żeby te słowa, które prezydent Zełensky jako wdzięczność też mówił na przykład w polskim Sejmie, mówił, że Polska była pierwsza do pomocy, będzie pierwsza też do wsparcia w odbudowie, żeby one znalazły odzwierciedlenie w konkretnych też kontraktach później. No, różnych takich rzeczy bym chciał, ale czy mam taką jedną rzecz? Nie sądzę, dlatego że na co dzień te relacje są bardzo dobre i tam, gdzie są jakieś słabe punkty, no tam staramy się to nadrabiać, żeby te wieloletnie zaniedbania z czasów PiSu jakoś poszły na dalszy plan. Robimy na przykład pierwszy pełnoskalowy kongres historyczny polsko-ukraiński, który będzie o historii też będzie.
Musimy kończyć tę część, panie pośle. O historii porozmawiamy za chwilę, jeśli pan pozwoli.
O historii też będzie. Będziemy, oprócz tego, że mówiliśmy o sprawach humanitarnych, czyli ekshumacjach, takiego obowiązku chrześcijańskiego planujemy na przyszły rok w maju pierwszy w historii kongres historyczny, który będzie pokazywał badania polskie i ukraińskie, nie tylko w sprawach konfliktu, ale także...
Mhm. Porozmawiamy o tym, jeśli pan pozwoli, za moment. Paweł Kowal, przewodniczący Sejmowej Komisji do Spraw Zagranicznych, pełnomocnik rządu do spraw odbudowy Ukrainy.
Dziękuję bardzo.
Jest gościem popołudniowej rozmowy w RMF FM. Zapraszamy do słuchania naszego spotkania w radiu RMF24. Słuchaczom RMF FM już pięknie dziękujemy. Porozmawiamy teraz o historii. Możemy?
A, bo jesteśmy ciągle na antenie, tak?
Absolutnie. A myślał pan, że nie?
A, super.
Panie przewodniczący, to porozmawiamy w takim razie o historii i o tych ekshumacjach. Pan mówi, że sprawy się posuwają do przodu, ale to jest tak, że mamy jakiś system wypracowany, jeśli chodzi o ekshumacje wołyńskie?
No tak.
A jaki to jest system? Bo ja słyszę, że za każdym razem się...
A bo pan mnie wcześniej nie pytał.
Przy każdym... To już pana pytam w takim razie. Jeżeli...
Jeżeli pan by mnie wcześniej zapytał, to wszystko by pan wiedział.
To teraz w takim razie chciałbym pana zapytać, jak to wygląda? Dlaczego jest tak, że każdy przypadek jest rozpatrywany oddzielnie? Dlaczego nie ma pewnego systemu, jeśli chodzi o ekshumacje wołyńskie?
Dlatego, że dotychczas nie było, a teraz już będzie.
Od kiedy?
Ponieważ grupa, którą kieruję, miała dwa zadania. Pierwsze to, co pan powiedział. Ono dotyczyło tego, żeby uzupełnić zgody na stare wnioski. Było kilkanaście wniosków.
Mówi pan o wnioskach IPN-owskich?
Tak, głównie IPN-owskich, nie tylko IPN. Tych wniosków było kilkanaście na koniec 24 roku, więc
O ile dobrze pamiętam, 26.
nie pamięta pan dobrze.
A ile było?
Kolejne zostały złożone później albo ponowione. Ich było kilkanaście, około 13.
To ile tych wniosków w takim razie?
I z tych wniosków część już została zrealizowana w tym roku. Natomiast
Ugły i Puźniki, dobrze mówię?
druga część to była kwestia właśnie mandatu do tego, bo to jest mój główny cel, żeby w przyszłości kolejne miejsca ekshumacji, zarówno po polskiej, jak i po ukraińskiej stronie, były oparte po prostu o prostą procedurę administracyjną, która nie wymusza żadnych rozmów politycznych nad sprawami oczywistymi.
No ale to już jesteśmy, w jakim punkcie jesteśmy, bo...
Jesteśmy w takim punkcie, że to, co można było zrobić w tym roku, to się udało. To była duża skala, dlatego że jedno takie miejsce ekspedycji, mówimy, określamy to tak jak w działaniach archeologicznych, czyli poszukiwania, a później ekshumacje, to jest kilkadziesiąt osób przez kilka tygodni, więc na ile to można robić dzisiaj w warunkach wojennych, to zostało wykonane w odniesieniu do dwóch miejsc.
Mhm.
W obu przypadkach zresztą będzie w przyszłym roku kontynuacja.
Pan mówi o Puźnikach i Ugłach, tak?
Tak. Nie, mówię teraz o Puźnikach i o Lwowie, czyli tam, gdzie są żołnierze generała Maczka. Jeszcze w tym roku będzie ekspedycja badawcza pod przewodnictwem profesora Ossowskiego do Ugieł. Następnie w przyszłym roku będą kolejne rzeczy z tej listy i są już wnioski składane. To, co pan mówi 26, to już jest część wniosków z tego roku.
I na to są już zgody ukraińskie.
Nie zawsze są zgody, dlatego że te zgody mają ważność rok, czyli
Otóż to.
jak są one zgłaszane, tam wniosek o zgodę, wtedy te zgody są wydawane i to idzie.
Panie pośle, czy Polska będzie uczestniczyć w gwarancjach bezpieczeństwa dla Ukrainy?
W pewnym sensie Polska jest pierwszym gwarantem bezpieczeństwa Ukrainy, bo gdyby nie, można by tak powiedzieć, wie pan, że gdyby nie hub, Jasionka,
Ale pan wie doskonale, że nie o tym mówimy.
szczegółów, wie pan co, teraz się toczą te rozmowy, więc ani nie będę wyrażał opinii, ani nie będę się chwalił, że znam szczegóły, nie prowadzę tych rozmów.
Ale uważa pan, że stać nas na to w sensie politycznym, w sensie...
To wszystko zależy od tego, jak do tego podchodzi cała wspólnota. My jesteśmy w sprawie obrony przed Rosją częścią wspólnoty i powinniśmy się czuć częścią wspólnoty.
A uważa pan, że powinniśmy wrócić do dyskusji o obecności polskich żołnierzy w Ukrainie po zakończeniu wojny?
Na tym etapie nie ma potrzeby wracać do tej dyskusji.
A dlaczego pan tak myśli?
Jeśli, tak jak panu powiedziałem, niczego w tej sprawie nie będę komentował, te rozmowy teraz się toczą. Ja nie jestem do tego utytułowany. Pan premier akurat prowadzi te rozmowy. Byłoby niezręcznie, gdybym ja w tej sprawie... Z tego co wiem, nie ma takiego i nikt czegoś takiego nie proponuje.
I uważa pan, że nie ma takiej potrzeby?
Już wszystko, co chciałem powiedzieć, powiedziałem.
A nie uważa pan, że to, że zdecydowaliśmy się, że polskich żołnierzy tam nie będziemy wysyłać, to w pewnym sensie osłabia naszą pozycję przy tym stole negocjacyjnego, który dotyczy Ukrainy?
Panie redaktorze, wyjaśniłem panu, dlaczego nie chcę tego tematu drążyć. Powiedziałem też, że teraz toczą się te rozmowy. Proszę wybaczyć, ale moja rola jest taka, że czasami mowa jest srebrem, ale milczenie złotem.
<laughs> To całkowicie to rozumiem.
Ja już także to, co powiedziałem, co jest ważne, przekazałem. Nic nie słyszałem, nie widzę żadnych przesłanek, żeby do tego wracać, ale tak jak powiedziałem też, ja nie jestem osobą, która ma te kwestie komentować.
A negocjacje berlińskie, pan uważa, że tam się stało coś ważnego?
Czas pokaże. Myślę, że czeka nas, myślę, że nie ma szansy na realny pokój w takim rozumieniu, pokój oparty o traktat pokojowy. Myślę, że będziemy mieli jednak wciąż, nawet jak zostanie zawarte zawieszenie broni, jakiś konflikt o niskim poziomie intensywności. Myślę, że czeka nas ciężkie 3 lata, że Rosjanie będą mamić. Myślę, że musimy poważnie dyskutować o tym i w jaki sposób walczyć z propagandą rosyjską, ale nie chodzi tylko o propagandę, ale chodzi także o ogromne możliwości techniczne Rosji atakowania nas informacyjnie, czyli to pranie mózgów, czy wojna o świadomość.
A jak pan odczytuje ten...
To jest, uważam, że do tego powinny być, że ta sprawa powinna być poważnie przemyślana. Jeśli poważnie traktujemy kwestię wojny informacyjnej i jeżeli to chodzi o atak na naszą ojczyznę, to musimy poważnie też mieć do tego regulacje prawne, tak jak są regulacje prawne do tego, że nie wolno głosić faszyzmu, komunizmu, tak jak są regulacje, które nie pozwalają na głoszenie nieprawdy w kontekście na przykład działań szpiegowskich, więc musimy tę sprawę przemyśleć, odważnie o tym myśleć, bo widzę, że ta sprawa nie jest traktowana do końca poważnie
Mhm. Ale jak pan traktuje, jak pan podchodzi do tego, jak pan traktuje informację o tym, że Ukraina ma dostać coś na kształt gwarancji w formie piątego artykułu?
przez wielu liderów opinii. Nie? Panie redaktorze, powiedziałem panu, dlaczego się w tej sprawie szczegółowo nie wypowiadam, bo teraz się toczą negocjacje, a ja nie wiem.
Nie, ale mi nie chodzi o szczegóły. Mi chodzi bardziej o to, jak rozumieć te informacje.
Jeśli pan mnie pyta o mój osobisty pogląd, ja uważam, że w interesie bezpieczeństwa Polski jest przyjęcie Ukrainy zarówno do Unii Europejskiej, jak i do NATO.
Jeżeli chodzi o pierwsze, to jest oczywiste, że to jest ważne, żeby Polska nie była ostatnim krajem Zachodu. Nie jest znany przypadek, żeby państwo, po którym następuje rozszerzenie, na tym straciło. Widzę dzisiaj po eksporcie, a czytam dane, że w najważniejszych sprawach zyskujemy. Widzę też, że tam, gdzie mogłyby być straty, na przykład niektóre sektory rolne czy transport, można zbudować odpowiednie zabezpieczenia. Jeśli chodzi o NATO, to jeżeli chodzi o mój pogląd, uważam, że szaleństwem jest trzymać Ukrainę po wojnie poza NATO. To będzie jedna z największych, najlepiej wyszkolonych przez NATO armii.
Ale wyobraża pan sobie, no tak, ale wyobraża pan sobie, że jest wspólnota międzynarodowa, mówi też o Stanach Zjednoczonych, że się na to zgodzą?
Jeżeli włączy pan realizm, czyli nie jakieś wyobrażenia, tylko realistyczne myślenie o tym, co będzie po wojnie, to w interesie Polski leży, żeby Ukraina była w systemie natowskim, bo de facto ta ukraińska armia wyszkolona przez NATO, przez NATO także wyekwipowana, jest częścią dzisiaj systemu NATO.
Mhm. A jak pan włącza realizm, to myśli pan, że Rosja po zawarciu nie traktatu pokojowego, jak pan mówi, ale na przykład zawieszenia broni, powiedzmy, prawda?
No traktatu, ja nie widzę tutaj szans na traktat, tak.
Zawieszenia broni. To myśli pan, że Rosja przestawia swoją gospodarkę na tryb pokojowy i rozpuszcza wielomilionową armię?
A myśli pan, że tak można?
Nie, nie.
No właśnie,
Właśnie dlatego się pytam pana, czy biorąc pod uwagę swój realizm.
o tym i świetnie, że mnie pan o to pyta, bo właśnie o tym rozmawiamy. To jest istota rzeczy moim zdaniem. To jest pytanie, na które każdy sobie dzisiaj powinien odpowiedzieć. Dlatego panu powiedziałem, trochę pan pobiegł do następnego pytania, a ja mówiłem, że wydaje mi się, że są te 3 lata kluczowe. Że Rosja będzie udawała, że już jest pokojowa, a my w tym czasie musimy się nauczyć walczyć z tą wojną, wobec tej wojny o świadomość, nauczyć walczyć o świadomość naszych obywateli, o prawdę. Oni mają dzisiaj ogromne możliwości atakowania nas i nawet wpływania na wynik wyborów. Drugie, musimy być skuteczni w tej gorączce dronowej, która trwa, żeby technologicznie być przygotowanym na wojny nowej generacji. I trzecie, musimy zmobilizować cały Zachód, tak jak to robi dzisiaj premier Tusk, czyli wymusić na naszych partnerach w Europie Zachodniej, żeby byli odpowiedzialni, wydawali odpowiednią sumę pieniędzy na obronę, bo wtedy stajemy się poważnym partnerem Stanów i mamy uratowany Sojusz Atlantycki.
A widzi pan,
Inaczej będzie cały czas to poczucie w Stanach, że my nie wydajemy. Nie?
ma pan takie poczucie, że nastroje w rządzie rozmijają się z nastrojami społecznymi, jeśli chodzi o stosunek do Ukraińców w Polsce?
Panie redaktorze, nie. Widzi pan, to przyjechało dużo ludzi do Polski. Mówię duża liczba Ukraińców, którzy są uchodźcami. Widzę, że to dla wielu Polaków było zaskoczenie, bo wcześniej nie było tak dużo ludzi. Trzeba mieć trochę cierpliwości, trzeba mówić o faktach, trzeba szanować naszych obywateli. Ja potrafię każdego przekonać, bo ja wiem, że 850 tysięcy ludzi w Polsce pracuje, mówię o Ukraińcach, legalnie. Wiem, że oni płacą podatki, wiem, że oni wpłacają więcej niż korzystają do NFZ-u i wiem, że są częścią naszego sukcesu gospodarczego i wiem,
To dlaczego rząd przygotowuje ustawę, żeby wygasić tą specustawę dotyczącą Ukraińców?
bo będą inne możliwości.
Bo będą inne możliwości, żeby...
No ale będą traktowani jak wszyscy cudzoziemcy.
Panie redaktorze, jeżeli ktoś w Polsce pracuje, jeżeli jest 850 tysięcy Ukraińców w Polsce, to to jest część naszego sukcesu. Nie znam żadnego państwa w Europie, które by się tego wyzbyło. I jeżeli tu panu przychodzą i mówią jacyś konfederaci czy ktoś, to niech pan ich zapyta, czy rozmawiali o tym z biznesem. Czy pomyśleli o polskich pracownikach? Czy pomyśleli o polskich miejscach pracy? Jeśli ktoś panu mówi, żeby blokować granice, to proszę ich zapytać, czy zdają sobie sprawę, ile miejsc pracy jest związanych z eksportem na 13 miliardów euro na Ukrainę.
Nie, ja się bardziej zastanawiam, panie przewodniczący, co takiego się zmieniło w sytuacji Ukrainy, że my zmieniamy prawo wobec tych ludzi, którzy uciekli do nas, czy schowali się u nas przed wojną.
Nie rozumiem.
Jeżeli wygaszamy specustawę dotyczącą Ukraińców, to rozumiem, że rząd postrzega sytuację tak, że się jakoś zmieniła. Ja nie widzę tego, żeby się zmieniła. Pan pewnie też.
W tym sensie się zmieniła, że nie ma dzisiaj napływu takiej dużej liczby nowych uchodźców, że ci, którzy przyszli, nie, no bardzo się zmieniło, że oni nie są już w większości w tymczasowych miejscach zorganizowanych, nie wiem, czy tam w hotelach, czy w domach wczasowych, że dzisiaj są na rynku pracy, że są w szkołach. No jak to się nie zmieniło?
Nie, a ja być może jest tak, że zmieniły się nastroje wobec Ukraińców.
Zmieniło się zasadniczo. Ale przecież te, panie redaktorze, te regulacje nie były ze względu na to, co się zmieniło w nastrojach, tylko te regulacje dotyczą stanu faktycznego. Jak jeżdżąc po Polsce, w związku ze swoimi obowiązkami poselskimi, ale nie tylko, kładę duży nacisk na to, żeby też czasem wpaść do miejsc, gdzie są Ukraińcy, do różnych ośrodków prowadzonych przez organizacje społeczne. Pan mnie pyta, co się zmieniło, to powiedziałbym, że wszystko, nie? Dlatego, że dzisiaj, no w tym sensie, że ktoś kiedyś przyjechał, mieszkał tymczasowo, dzisiaj się zadomowił, dzisiaj jego dzieci są 3 lata starsze,
Wszystko? Ale po marcu przyszłego roku będzie musiał wrócić na chwilę na Ukrainę, bo będzie traktowany jak cudzoziemiec.
dzisiaj
Po 3 miesiącach jego prawo pobytu.
nie znam jeszcze dokładnie tych nowych regulacji, które będą, to robią odpowiednie ministerstwa, także wtedy to będziemy komentować. Nie wyobrażam sobie, żeby była taka sytuacja, że 800 tysięcy ludzi będzie musiało wrócić na Ukrainę.
Tak mówi Paweł Kowal, przewodniczący Sejmowej Komisji Spraw Zagranicznych, gość popołudniowej rozmowy w RMF FM. Pięknie dziękujemy.
Dziękuję bardzo.